Prokuratura wszczęła śledztwo w sprawie tajemniczej śmierci polskiej turystki w Egipcie.
To jedna z najbardziej tajemniczych historii ostatnich lat. Sprawą śmierci Magdaleny Żuk żyje cała Polska. Tak zaczynały się tytuły większości materiałów, które ukazały się w prasie, na temat tragicznej śmierci polskiej turystki w Egipcie. Ale rzeczywiście, sprawa jest bardzo tajemnicza, a co za tym idzie, wzbudza zrozumiałe emocje i kontrowersje. Może dlatego w internecie mnożą się domysły, kolejne hipotezy, kolejne wersje wydarzeń, pojawiają się kolejni świadkowie i kolejne firmy detektywistyczne, które zabierają w sprawie głos. Ale co tak naprawdę wiemy po upływie 6 lat? No właśnie niewiele. Postanowiliśmy uporządkować wszystkie fakty, a także domysły ludzi i przedstawić Wam je w jednym filmie. Przypominamy jednak, że nie stawiamy żadnej tezy ani nikogo nie oskarżamy. Także nie posiadamy żadnych nowych informacji, tak jak wspomnieliśmy, chcemy wszystko ułożyć w jednym filmie. Dla osób, które interesują konkretne wątki, dodaliśmy sygnatury czasowe, które są opisane w opisie pod filmem. Zanim jednak zaczniemy główny wątek, zachęcamy Was do zostawienia subskrypcji i podzieleniem się w komentarzu o Waszych teoriach na temat jej śmierci. Magdalena Żuk urodziła się 11 września 1990 roku i pochodziła z Bogatyni. Bogatynia znajduje się w południowo-zachodniej Polsce, w województwie dolnośląskim, w powiecie zgorzeleckim. Znajduje się blisko granicy i z Czechami, i z Niemcami. W momencie nagrywania filmu mieszka tam około 17 tysięcy ludzi. Magda miała dwoje rodzeństwa. Już od najmłodszych lat była bardzo samodzielna. Lubiła sport, między innymi dużo biegała. Przygotowywała się nawet do półmaratonu. Tak jak wiele młodych dziewczyn, tak i Magdalena Żuk chciała być modelką. W 2011 roku wzięła udział w wyborach Miss Powiatu Zgorzeleckiego. Ale to nie wszystko, do tego umiała znaleźć czas na naukę, ponieważ studiowała dietetykę. Kilka miesięcy przed wyjazdem do Egiptu przeprowadziła się do Wrocławia. Tam właśnie w jednym z klubów, a dokładniej w klubie Grey, poznała Markusa. Magda i Markus spodobali się sobie nawzajem i tym oto sposobem zostali parą. Chciałabym się teraz przyjrzeć bliżej osobie Markusa, ale jest o nim naprawdę niewiele informacji, a jeśli już są, to okazuje się, że są nie do końca prawdziwe. Jedyne, co tak naprawdę wiemy, to, że był fryzjerem. Podobno całkiem dobrym, bo zdobył wiele dyplomów z różnego rodzaju mistrzostw we fryzjerstwie. Było dużo hipotez, jakoby Markus miał coś wspólnego ze śmiercią Magdaleny, ale były głównie oparte o znajomość z osobą o pseudonimie Złoty. Ten z kolei miał mieć coś wspólnego ze śmiercią modelki Karoliny Kaczorowskiej, która tak na marginesie też jest ciekawą sprawą i też zrobimy o niej materiał. Natomiast i te informacje w internecie były błędne, ponieważ według prokuratury chodziło o inną osobę z tym samym imieniem, z tym samym przezwiskiem, ale z innym nazwiskiem.
Tym oto sposobem przechodzimy do momentu, kiedy Magda chce zrobić niespodziankę urodzinową dla swojego chłopaka. Postanawia kupić wakacje w Egipcie, a dokładniej w Marsa Alam. Jest to kurort w Egipcie, który jest bardzo turystyczny i kojarzy go większość Polaków. Cechuje się wręcz wypasionymi hotelami, które wyglądają jak pałace, przepięknymi plażami i przede wszystkim rafą koralową. A do tego wakacje w Egipcie są stosunkowo tanie. Warto dodać, co jest podejrzane, że Markus wraz z rezydentem Mahmudem są znajomymi na Facebooku. Później, gdy cała afera wybuchnie, Markus usuwa go ze znajomych. Wróćmy jednak do biletów. Jak sam Markus powiedział w wywiadzie.
I kiedy pan się dowiedział, że Magda wykupiła wycieczkę do Egiptu?
Dniu wylotu.
Wtedy też Markus zorientował się, że jego paszport jest ważny krócej niż 6 miesięcy, a to nie pozwala na wjazd do Egiptu. Postanowił na szybko sprzedać bilety na swoim Facebooku. Było to około godziny 16:05. Niektóre informacje mówią o tym, że to było inne konto Markusa, a on te ogłoszenie tylko udostępnił. Podobno dlatego, aby nie dostawać spamu na swoje prawdziwe konto. Wylot miał być po godzinie 20, więc jak nie trudno się domyślić, biletów nie udało się sprzedać. Zresztą przypomnijmy, że Magda mieszkała we Wrocławiu, wylot był natomiast z Katowic. To ponad 200 kilometrów drogi. To około 2 godziny jazdy samochodem. Oczywistym jest, że to zdecydowanie za późno, aby ktoś kupił bilety. Oczywistym jest również, że na lotnisku trzeba być trochę wcześniej. Wtedy postanowili, że Magda poleci sama. Niektórzy bliscy Magdy twierdzą, że podobno Markus wiedział kilka dni wcześniej o planowanej wycieczce, ale ciężko jest udowodnić, czy faktycznie tak było, czy tak jak sam wspomniał, dowiedział się dopiero o godzinie 13 w dniu wylotu. Mi osobiście ciężko jest uwierzyć, że tak późno się dowiedział. Przecież Magda słynęła z tego, że była mądra, zaradna i przedsiębiorcza. Markus przecież pracował, musiał wziąć wolne, musiał się przecież spakować, musiał również kupić niektóre potrzebne rzeczy. Dodajmy również fakt, że to była niespodzianka urodzinowa dla niego, a nie dla niej, aby ona sama leciała do Egiptu. Ewidentnie jest dużo sprzeczności. Markus ze swoim kolegą Maciejem S. postanawia ją zawieźć na lotnisko w Katowicach. Około północy Magda ląduje w Egipcie. Zameldowała się w hotelu Three Corners. Po zameldowaniu zadzwoniła do partnera. Teraz są dwie rozbieżne wersje. Z jednej z nich wynika, że gdy zadzwoniła do Markusa, to kobieta nie mówiła o zdenerwowaniu czy niepokoju.
Druga wersja mówi o tym, że powiedziała wówczas do swojego chłopaka, że słyszy dziwne krzyki i hałasy w pokoju obok. W tej wersji Magda, gdy rozmawiała ze swoim chłopakiem, zeszła również na recepcję i Markus przetłumaczył wszystko na język angielski, ponieważ kobieta nie znała na tyle języka angielskiego, aby powiedzieć o tym hałasie. To dziwne, bo bliscy Magdy twierdzą, że angielski znała na wysokim poziomie. Recepcjonista faktycznie poszedł do pokoju obok Magdy, ale według niego wszystko tam było w porządku. Według innych Polaków lecących w tym samym kierunku, już na lotnisku Magdalena zachowywała się nienaturalnie. Wiele osób mówiło o tym, że wyglądała, jakby była pod wpływem środków odurzających. Niestety nie posiadamy żadnych informacji o tym, czy kamery znajdujące się na lotnisku potwierdzają słowa Polaków. Nie mamy dostępu do tego typu nagrań, ponieważ nie zostały upublicznione. Natomiast myśląc logicznie, gdyby Magda już wtedy zachowywałaby się dziwnie, to po prostu nie zostałaby wpuszczona do samolotu. Pewnie też ochrona lotniska chciałaby przeszukać bagaż Magdaleny, aby sprawdzić, czy na przykład te dziwne zachowanie nie jest spowodowane przewozem nielegalnych środków lub rzeczy. Policja jednak twierdzi, że w zachowaniu Magdy nie było nic podejrzanego i zachowywała się spokojnie. 26 kwietnia rodzice Magdaleny dostali informację od Markusa, że ich córka jest agresywna i roztrzęsiona. Wtedy skontaktowali się z polską ambasadą w Egipcie, która zapewniała, że Magda jest pod opieką rezydenta i że wszystko jest w porządku. 27 kwietnia w czwartek Markus kupuje bilet powrotny dla Magdy. Decyzję tę podjął w oparciu o poprzedni dzień, w którym, jak wspomnieliśmy, Magda była agresywna i roztrzęsiona. Wtedy kontakt z Magdą był coraz słabszy. Tutaj po raz kolejny są dwie wersje zdarzeń. Jedna mówi, że kobieta napisała SMS-a do swojej siostry o tym, że prawdopodobnie ktoś jej dosypał czegoś do drinka. Druga z kolei mówi o tym, że zadzwoniła do swojej siostry. Podczas tej rozmowy miała mówić niewyraźnie, jakby faktycznie była pod wpływem narkotyków. Była jakby otumaniona. Podczas tej rozmowy też miała wspomnieć o tym, że ktoś prawdopodobnie jej czegoś dosypał. W tym dniu wieczorem, według lokalizacji BTS, telefon Magdy logował się najpierw na plaży, a później przez całą noc logował się 20 km od plaży. Co świadczy o tym, że wypłynęła na jakimś statku na otwarte morze. Według biura Lampart ubranie, które miała Magda na sobie tego dnia, zostało przebadane i okazało się, że były na nim ślady kilku niezidentyfikowanych osób. Natomiast kwestie te zostały pominięte przez prokuraturę.
Według relacji matki zmarłej turystki, w piątek rano 28 kwietnia, w 3 dni po wyjeździe, do rodziny dotarło wstrząsające nagranie wideo ukazujące kobietę leżącą w progu pokoju hotelowego. Przy niej widoczna od pasa w dół postać, ubrana w czarne męskie buty, takież spodnie i białą koszulę w granatową kratę. Kiedy wróciłam z zakupów, nasza najmłodsza córka Małgosia pokazała mi filmik, na którym nasze dziecko leży na podłodze, zwinięte jak zwierzątko w białym szlafroku. Ja nie wiedziałam w ogóle, co się dzieje. Dla mnie to było jakieś nienormalne. Moje dziecko leży skulone, takie biedne, a mnie tam nie ma, mówiła Elżbieta Żuk reporterowi Uwagi. Ciężko jest uwierzyć, że dziwne wypłynięcie przez Magdalenę w nocy z 27 na 28 kwietnia może nie mieć nic wspólnego z dziwnym porankiem, w jakim zastano Magdę. Rezydent zawiózł Magdalenę Żuk do najbliższego szpitala w Port Kalib. Jednak według informacji przekazanych przez biuro podróży, lekarze mieli odmówić jej przyjęcia, uzasadniając, że szpital ten nie zajmuje się chorobami psychicznymi. Turystka wróciła więc do hotelu. Tego dnia o 6 rano pracownicy hotelu ściągają Magdę Żuk z hotelowego dachu. Tu warto zadać kilka pytań. Po pierwsze, jak weszła na dach budynku? Po drugie, po co właściwie tam weszła? Po trzecie, czy zrobiła to sama, czy może ktoś jej pomógł tam wejść i liczył, że będzie na tyle zdezorientowana, że być może spadnie? Byłoby to na rękę komuś, kto mógł wcześniej ją skrzywdzić. O ile oczywiście ktoś jej zrobił krzywdę. Przypominamy, że nikogo nie oskarżamy, jedynie głośno mówimy to, co widać na pierwszy rzut oka. W tym dniu o godzinie 14 Magda miała wrócić do Polski, a między innymi rezydent oraz osoby, które opiekowały się Magdą, o tym wiedziały. Czy być może chcieli, aby Magda nie wróciła do naszego kraju? Zdawali sobie sprawę z tego, że przecież mogłaby wtedy o wszystkim opowiedzieć. Przenosimy się do godziny 14. Tak jak wspomnieliśmy, wtedy Magda miała wrócić samolotem do Polski. Na miejscu okazuje się, że lekarz będący na lotnisku stwierdza, że Magda nie jest w stanie polecieć samolotem do Polski, ze względu na jej stan psychiczny. To bardzo dziwne, aby przed wylotem jakiś psychiatra lub psycholog badał daną osobę i stwierdzał, czy ona jest w stanie polecieć, czy nie. Dziwnym jest też fakt, że taka osoba znajduje się na lotnisku. Następną dziwną rzeczą jest opinia wydana przez samego pilota, który to właśnie zatwierdził decyzję lekarza o tym, że Magda jest w zbyt słabym stanie psychicznym i że nie może polecieć. Szczerze powiedziawszy, nigdy nie słyszeliśmy o tym, aby pilot decydował, kto leci, a kto nie. Dziwnym jest również fakt spotkania takiego pilota przed odlotem. Sami dużo podróżujemy, ale nigdy nie spotkaliśmy pilota przed odlotem.
Postanowiliśmy skontaktować się ze znajomymi z pytaniem, czy kiedykolwiek spotkali pilota tuż przed tym, jak mieli lecieć. Każdy z zapytanych zaprzeczył. W momencie, kiedy Magda nie zostaje wpuszczona do samolotu, o godzinie 17, rezydent, czyli Mahmud K. kontaktuje się z Markusem, aby mu wszystkim opowiedzieć. Mowa o tej słynnej rozmowie, którą nagrał Markus. Tu znowu są pytania retoryczne. Po co właściwie Markus nagrywa rozmowę z Magdą? Według niego samego po to, by mieć dowód, co się tam dzieje, ponieważ miał złe przeczucie. Na ten pomysł jednak nie wpadł sam Markus, a jego mama. Podczas jego nagrywania jest z nim jego przyjaciel Michał R. oraz szefowa Magdy Żuk. Jeśli chodzi o szefową, to tu są pewne niejasności. Mowa tutaj o samym nagraniu. Markus i szefowa twierdzili, że jej nie było przy tej rozmowie, a później sama pisała, że jednak była przy tej rozmowie, podczas kiedy Markus tą rozmowę przerzucał na komputer. Sama rozmowa jest dziwna, wiele osób twierdzi, że Markus też zachowywał się dziwnie. Ciężko nam jest ocenić. Na pewno podejrzane były słowa jego kolegi, który wyszeptał: nie wyciągaj od niej. A skoro już przy samym nagraniu rozmowy jesteśmy, to trzeba dodać pewien szkopuł, który został odkryty, prawdopodobnie przez biuro Lampart.
Według nas to bezdyskusyjny dowód na to, że pełny i prawdziwy przebieg tej rozmowy nie jest publicznie znany.
Przyjaciel Markusa wysyła do niego e-mailem ten plik. W mediach publikowano jedynie jego przyciętą wersję. W teorii to nagranie ma na celu uwiecznienie dowodów, że ktoś Magdzie zrobił krzywdę. W praktyce chodzi o doskonałe alibi.
Samej rozmowy nie będziemy analizować, ponieważ ten film trwałby dobre 30 lub 40 minut, a w internecie jest pełno różnych analiz, które można zobaczyć. Pokażemy Wam tylko jeden urywek, który mówi o wszystkim.
Coś się stało? Czy oni tobie coś zrobili? Myszko, powiedz mi, nie bój się. Myszko, nie bój się, powiedz mi. Tak? Tak?
O godzinie 19 Magdalena wjeżdża na wózku inwalidzkim do szpitala w Port Ghalib. Do godziny 23:45 jest odizolowana przez personel szpitala. Około godziny 23:50 udaje jej się wymknąć. Kamery rejestrują moment, w którym przebiega korytarzem i zostaje zatrzymana przez mężczyznę. Mężczyzna łapie i obezwładnia kobietę, kiedy ta próbuje się uwolnić i odpowiada agresją.
Dobrze wie, co się dzieje. Wie, że jest manipulowana i przetrzymywana. Wie też, że podawano jej narkotyki i jest przerażona. Uczestnikiem zdarzenia jest jeszcze co najmniej czterech mężczyzn i co najmniej jedna kobieta. Kiedy Magdalena upada na ziemię po zachodniej stronie kadru, mężczyzna skutecznie zasłania kamerę monitoringu, uniemożliwiając jej nagranie zajścia. Magdalena wstaje i rzuca się na mężczyznę w koszuli w kratkę, ewidentnie koncentrując się na nim. Mężczyzna, który zasłaniał wcześniej kamerę swoim ciałem, łapie ją od tyłu i obezwładnia. Razem kładą się na ziemię. Przybiega kolejny mężczyzna w białym uniformie szpitalnym i łapie kobietę za nogi, próbując obezwładnić ją skuteczniej. Magdalena zostaje uderzona w głowę i po tym uderzeniu opada z sił i zostaje wyniesiona z korytarza. Niedługo później traci przytomność.
Ledwie nastał kolejny dzień, bo o godzinie 2:40 Magda w dziwnych okolicznościach wypada z okna. Według zeznań pielęgniarki, próbowała wcześniej dwa razy wyskoczyć, jednak udawało się ją powstrzymać. Jak widać, przysłowie do trzech razy sztuka w tym przypadku się sprawdziło. Magda wyskoczyła z pierwszego piętra. To właśnie wyskoczenie z pierwszego piętra miało doprowadzić do obrażeń, które spowodowały późniejszą śmierć. Z dokumentu medycznego wynika, że Magdalena miała poważne obrażenia, ale tylko po lewej stronie ciała. Pogruchotana w trzech miejscach lewa noga, przebite żebrami lewe płuco oraz obrażenia głowy z lewej strony. O czym to może świadczyć? O tym, że Magda w momencie, gdy wyleciała przez okno, musiała być nieprzytomna lub na tyle osłabiona, że podczas lotu nie spróbowała lub nie zdążyła chociażby podświadomie przyjąć pozycji obronnej dla ciała. Ale jeśli była tak mocno osłabiona, to nie dałaby rady wyskoczyć. W momencie, gdy sama by wyskoczyła, powinna wylądować frontem, a nie upaść na lewą stronę. Sama możliwość wyskoczenia jest także podejrzana, przecież Magda nie miała sił, na szpitalnym korytarzu po ciosie w twarz straciła przytomność. Cały czas siłowała się z mężczyznami, co musiało kosztować ją mnóstwo siły. Personel od razu ruszył po Magdę. Jedną z kolejnych rzeczy, o którą można się przyczepić, jest to, że po takich obrażeniach absolutnie nie powinni ją nieść za nogi i ręce. To było dla niej zbyt niebezpieczne. Powinni ją wziąć na nosze, ale nie zrobili tego. Po tym incydencie zostaje przewieziona do szpitala w Hurgadzie. Dociera tam około godziny 8. Sam transport też jest dosyć kontrowersyjny. Według niektórych lekarzy, tak długi transport również mógł działać na szkodę Polki. W tym czasie w Polsce rodzina Magdy szuka kogoś, kto może do niej polecieć. Na to decyduje się przyjaciel Markusa, Maciej S. Ten sam, który ją zawoził na lotnisko. Niestety nie zdążył dojechać do Magdy, kiedy jeszcze żyła. Według strony egipskiej, zgon Polki następuje o godzinie 17:30. Wiadomość ta szokuje rodzinę Magdy.
Ich ostatnią wiadomością, którą posiadali, było to, że ich córka jest w szpitalu, dlatego właśnie odetchnęli z ulgą. Ale po śmierci Polki internet rozgrzał się do czerwoności. Mówiły i pisały o tym wszystkie media. Ale w tym przypadku to dobrze, bo dzięki temu śledztwo trafiło na półkę ze sprawami, którymi trzeba zająć się natychmiastowo. Niemal od razu rodzina, świadkowie i pracownicy hotelu zostali przesłuchani. Przesłuchania nie uniknęły również osoby, które z Magdą leciały samolotem. 9 maja do Egiptu udaje się polski prokurator i biegły medycyny sądowej w celu dokonania czynności procesowych. Dzień później Zbigniew Ziobro, który był prokuratorem generalnym, oznajmia, że czynności procesowe w Egipcie się zakończyły. Wówczas Ziobro przyznał, że istnieje duża szansa, iż mogło chodzić o zorganizowaną grupę przestępczą, trudniącą się handlem ludźmi. Po wielu miesiącach do polskich biegłych w końcu docierają wyniki sekcji zwłok. W organizmie Magdy znaleziono ślady popularnego w Afryce narkotyku o nazwie khat, amfetamina, metamfetamina czy ekstazy. Nie trzeba być orłem mądrości, aby wiedzieć, co taka mieszanka jest w stanie zrobić z ludzkim organizmem. Co najśmieszniejsze, do dzisiejszego dnia śledczy z Egiptu nie przekazali wszystkim dokumentów sądowych w tej sprawie. Natomiast jedna rzecz, w której Egipcjanie jak i Polacy się zgadzają, to to, że przyczyną śmierci był upadek, a właściwie obrażenia nim spowodowane. Oficjalne stanowisko polskich biegłych jest takie, że Magda popełniła samobójstwo. Natomiast częstym motywem wśród ludzi, który miałby tłumaczyć zachowanie, jest choroba zwana psychozą. Ta teoria zdecydowanie pojawia się najczęściej zaraz obok planowanego morderstwa. Nie chcemy oceniać, kto co i jak, chcieliśmy tylko przedstawić fakty i poszlaki, które dają do myślenia. W tej sprawie jest nadal wiele nieporuszonych wątków, ale nie czujemy się, aby opisywać dosłownie każdy z nich krok po kroku. Nie jesteśmy od osądzania i przypominamy jedynie, że coś, co wydaje się logiczne, wcale nie oznacza, że jest prawdą, ale również działa to w drugą stronę. Dlatego nie chcemy się wypowiadać, co się stało. Zostawimy to dla Was. Dzięki za poświęcenie tak dużej ilości czasu. Jeśli się materiał spodobał, proszę zostaw łapkę w górę, napisz komentarz i zostaw suba. Pozdrawiam.